Agnieszka Zalewska, Szczecińska Jasna Strona Mocy. Już dzisiaj Was zapraszam na trzecią edycję kampanii Przejdź na jasną stronę mocy, której oprócz czegoś dobrego dla ciała, czyli mnóstwa warsztatów e, fizycznych, zajęć tanecznych, również coś dla ducha. Ze mną dzisiaj Dorota, jedna z prelegentek wykładów.
Dzień dobry, Dorota Kościukiewicz-Markowska. Mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na mój wykład, który odbędzie się właśnie w tej pięknej starej rzeźni już ósmego lipca o godzinie siedemnastej trzydzieści. Tytuł wykładu jest na czasie, czyli jak wyjść z pętli lęku. Będziemy dogłębnie badać, jaka jest różnica pomiędzy strachem a lękiem, jakie mamy sposoby i narzędzia, żeby przeciwstawić się temu lękowi. Najpierw, żeby go zrozumieć, a później, żeby zniwelować jego psychosomatyczne wszelkie objawy. Też będę dużo mówiła o tym, w jaki sposób lęk i strach i trudne emocje wpływają na ciało i mamy wrażenia tych duszności. Może zdarza nam się COVID, a to wcale nie jest COVID, tylko właśnie lęk powoduje, na, powoduje to, że w ciele mamy różne odczucia. Będę też mówić dużo o szczęściu według psychologii pozytywnej, czyli czym jest szczęście według e, nauki, a szczególnie teorii profesora Martina Seligmana. E, Troszeczkę też podważę ten mit, czy zawsze pozytywność jest pozytywna, bo kluczem do szczęścia, proszę Państwa, jest też często zaakceptowanie trudnych emocji, właśnie tego smutku, e, lęku. E, I w momencie zaakceptowania trudnych emocji mamy możliwość przeżywania życia bardziej spójnie ze sobą, ale o tym więcej na wykładzie. Dotkniemy również pasji, o których tutaj wiele będzie się mówić, na, będzie działo się na bulwarach. Ja być może przedstawię też, w jaki sposób sama sobie radziłam z trudną sytuacją, tworząc nową pasję i przedstawiając ją w starej rzeźni, ale to będzie niespodzianka, jeszcze teraz nie powiemy, co tam się będzie działo.
Ja już się nie mogę doczekać.
<laughs> Także w jaki sposób rozwijanie pasji pomaga nam w tym, żeby wyjść z trudnych emocji, czasami nawet z depresji, działanie, słuchajcie, stawiamy na działa-, działanie, dlatego zapraszam serdecznie na, na to wszystko, co będzie się działo tutaj na bulwarach. Już od połowy czerwca do końca wakacji będzie głośno, będzie czasami dogłębnie, będzie czasami wzruszająco, ale chodzi o to, żeby rzeczywiście, żebyśmy przechodzili na tą jasną stronę mocy. Dziękuję bardzo i zapraszam serdecznie.
<laughs> Zapraszamy na jasną stronę mocy z nami.